Ja ci będę trzymać.
Co my kurwa robimy?
Nie ma żadnej piosenki.
Dobra, trzymaj to.
Wyjebane piosenkę?
Trzymaj to. Chuj z tą piosenką.
Ja trzymam.
Trzymaj się z drugiej strony, Mewol.
Czekaj, tylko jajko w sumie no.
Z drugiej strony, z tej trzymaj, kurwa.
Uważaj, no. Dobra, siedzisz?
Jak ty weź nogę do przodu.
Do przodu, bo no, no. Git, git. Czekaj, pop, dobry jest? Dobry.
No stary, jest chujowy połowi. <laughs> Kurwa mać.
Dobra, jest git. Dobra, to co, zaczynamy?
Odpalaj timer. Dobra, leci timer, le lejcie ten majonez.
Dobra, timer. Leci?
Czekaj, jeszcze ja, czekaj, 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 jeszcze nie nalewaj.
Daj trochę do góry tą kamerkę, bo mi jajko wyskoczy, no. Trochę niżej. Zostaw.
Już?
Ja tak nie mogę siedzieć, bo...
Reset timeru.
O teraz, dobra, no.
Timer niech zaczną, jak majonez poleci.
Dobra, jesteś gotowy, Patryk?
Czekaj, po donejcie.
Baw się, Patryk.
Bawisz się?
No dawaj, lej, no.
Tak? Dobra.
Na nogi tutaj lej, no.
Ale nie tak...
Ja pierdolę. Nie no, no. Gdzie ty, kurwa?
Gazownik trzy złote. W koszulce nie będzie zaliczone i będziesz musiał powtarzać.
Ja
W
Wody, wody
pierdolę.
koszulce nie będzie zaliczone i będziesz musiał
dolej.
Koszulce nie będzie zaliczone i będziesz
powtarzać. W koszulce
Dobra,
musiał
nie będzie
ludzie,
powtarzać.
Zdejm
dobrze.
zaliczone i będziesz musiał powtarzać.
koszulkę, koszulkę teraz.
W koszulce nie będzie zaliczone i będziesz musiał powtarzać.
Zaliczone i będziesz musiał powtarzać. W koszulce nie będzie zaliczone i będziesz musiał powtarzać. W koszulce nie będzie zaliczone i będziesz musiał powtarzać.
Czekaj, bo mi kurwa peta ujebałeś, no. Ja pierdolę.
Nie rób tak, bo chlapiesz.
Aaaa!
O kurwa!
No macie bez koszulki, no.
Nacieraj się.
Nacieraj się, nacieraj się.
Dobra, dawaj wodę. Lej wodę. Dobra, lej wodę. Kurwa, ała, łapiesz to jajko.
O kurwa, ono jest rozjebane.
No już nie masz to jajko. Weź to jajko jebane. Lej wodę, lej wodę. Jak to jebie, kurwa.
Ujebałeś mi bluzę, kurwa.
Wo wodę, wodę do wiadra lej. Woda do... Jak tu jebie!
Magnes D C L przesyła sto złotych. Lepiej przygotuj sobie poduszkę, bo będziesz tam kurwo spał.
Ostre jebie w chuj. Ja pierdolę. Wystarczy, wystarczy.
Szymon przesyła tysiąc złotych.
Ciepłą, kurwa!
Lubię zabawy kota.
Jak mi zimną lejesz, no.
Nacieraj się tym.
Dobra, stary, to jest... Ja nie dam... Dobra, wyłącz tego przedłużany, już nie przyjmujemy donate'ów. Ser, jaka godzina? Jaka godzina?
Grymas przesyła dziesięć złotych.
Jak dwie godziny?
Brawo Patryku, w końcu zrobiłeś coś, co dawny
Bo sto złotych poszło.
Grymas przesyła dziesięć złotych.
paja by zrobił.
Brawo, Patryku, w końcu zrobiłeś coś, co dawny paja by zrobił.
Łap ode mnie dodatkową minutkę. Może jeszcze wrócisz na właściwe tory.
Łap ode mnie dodatkową minutkę. Może jeszcze wrócisz na właściwe tory.
Tak, boję się, że po prostu to pęknie od nadmiaru wody.
Nie pęknie.
A jak pęknie, to zalejemy wszystko, tu będzie taka pizda, że chuj. Stary, jak tu chłopie, daj mi, nie wiem, daj mi na ciepłą wodę na ręce mi lej. Serio, ciepłą wodę na ręce, bo ja muszę umyć ręce.
Kurwa, ja cały też jestem ujebany teraz przez ciebie. Specjalnie ty to kurwa zrobiłeś z tym jajkiem.
Mogę okno otworzyć?
Tak, otwórz okno. Kurwa, masz, włączcie wentylację.
O, świeże powietrze, ty.
<laughs> Ja.
Ja pierdolę. A jakim chujem tu?
No nie wiem, jaka jest godzina pięćdziesiąt trzy, jak był sto złotych donate. Bo kurwa jest złotówka za minutę, no wyłącz te przedłużane, nie wiem jak to tak ma wyglądać, no. Stary, ja tu nie dam rady. <coughs> Dobra, wyłącz przedłużany, serio. Dzwońcie do reżysera. Wyłącz, wyłącz ten timer, wyłącz, usuń to.
Czekaj, dłonie.
Odwołuję ten przedłużany jeden. dziesięć minut wytrzymam tą stówkę i chuj, się nie wytrzymam, się tu zżygam.
Janusz Korwin-Mikke przesyła trzydzieści złotych.
To będzie, chłopie, będziemy pływać i żygać tu.
Mogę cię nalać?
U, umyj mi ręce tym, ale serio, nie jem więcej majonezu, ja się tu zżygam zaraz.
Dziękuję panie Patryku.
Ej, halo, Johnny.
Wyłącz przedłużany, Enigma. <laughs> Wyłącz przedłużany.
Stary, wleciało tysiąc złotych.
Jak ty, to już wyłącz, więcej tu nie stary. Ja nie, nie wytrzymam tu godziny, serio, ja tu nie
Nie, ja pierdolę to.
No nie no, Patryk musi już być, no sorry.
wytrzymam. Ciebie tu nie ma, Tomek, ciebie tu nie ma, ty nie wiesz co tutaj, chłopie. Człowieku, ty musisz...
To tak jebie!
Kurwa, co ja mam zrobić?
No to otwórzcie okno.
No zdejmij bluzę i do prania daj.
Mm.
Wyłącz, już nie ma przedłużanego, wyłącz, nie, niech leci timer, ale już wyłącz, nie wiem, usuń donaty z opisu, wy, usuń, usuń kafelki, usuń, usuń te kafelki z donatami, serio ci mówię, ma, Johnny, usuń kafelki z donatami, na dole, usuń,
Patryk, tysiąc... Ty...
Gdzie masz papier?
usuń.
Masz toaletowy papier?
No to usu- usuwajcie, ja nic nie robię.
Nie, Tomek.
Nożyczki.
Ej, jest, masz jakiś papier?
To Szymek wysłał, Szymek odeślę ci zaraz ten tysiąc złotych. Siedzę tu jeszcze, yy, nie wiem, pięć minut i wychodzę stąd, to nie jest nie do wytrzymania, to jest przesada. Co ty robisz?
O.
Nie no, już nie ściągaj mi to, zostaw, no.
A ty resztkę jeszcze chcesz tego majonezu,
Stary.
Na, na,
Nie, nie, ja
czy nie?
dobra, pod szyję!
zżygam się.
Pod szyję!
Stary, muszę oddychać ustami, bo jak oddycham
Pod szyję.
No ja czuję!
nosem, to mi się, mnie zbiera na żygi, ja w tym
Czuję!
Ej.
siedzę, rozumiesz? Ja w tym siedzę, nie myłem się dwa dni.
Fuj, kurwa.
Odeślę ci, Szymek, wszystkie pieniądze, serio, po prostu to nie jest, nie, nie, serio, to nie wiem, sto złotych za minutę by nie wystarczyło, naprawdę, bo tu się nie da. Ja muszę oddychać ustami, jak oddycham.
Ale tu serio, tak już pierdoli, a jest ok...
Mi kurwa tyle...
Tak.
A ty jesteś cały ujebany w ogóle.
A tylko bluza, co nie?
No, trochę.
Bluza i spodnie chyba.
Gdzie spodnie, kurwa?
By ci pociekło na nogawkę.
Gdzie?
Dobra, resztkę majonezu wyciągnę.
Nie, nie, proszę, nie zżygam się. Serio, nie lej na mnie tego, zżygam się. Johnny, nie żartuje, mnie zbiera na żyga cały czas.
Ej, przejebałem to, nie, nie zmyjesz tego ogólnie.
Stary, ja już nie wytrzymam, serio, ja już nie wytrzymam dłużej tutaj. Serio, ej, stary, ja już ustami oddycham nie daję rady, zaraz się zwymiotuję. Zaraz zwymiotuję, muszę stąd wyjść. Licz pięć minut, licz cztery minuty jeszcze od teraz. Serio, licz cztery minuty od teraz, odeślę wszystkie pieniądze. Wszystkie, co wysłaliście, odeślę. Możecie mnie zabić, ale nie dam rady tutaj dłużej wytrzymać.
A serio, tu tak jebie.
Serio, stary, to jest nie do wytrzymania.
Daj mi się napić, daj mi się, daj mi, Johnny, pić, napić się coli.
Octem w chuj tu jebie.
Daj mi się napić, proszę, bo nie, do ręki nie dam rady.
Czekaj.
No co, kurwa?
Dziękuję, wystarczy. A kapie? Czy jest git?
Szczaknij, szczaknij się.
Nie kapie po dole?
No, szczaknij się.
Algerto trzy złote. Jedźcie teraz po musztardę, to pachnieć będzie, a nie śmierdzieć.
Alberto trzy złote. Jedźcie teraz po musztardę, to pachnieć będzie, a nie śmierdzieć.
O! Ej, a może jakoś przyprawimy ten majonez, jakiś pieprzyk czy coś?
Dawaj jakimś gyros, paprykę damy.
Ej, daj, posypcie mi to przyprawami. Tu macie przyprawy, na dole, pod... O, tu, tu. Jakimiś takimi mocnymi.
O, papryka wędzona może.
Żygu, żygu, żyg.
O.
Pieprz cayenne.
Trzy złote.
<laughs>
Żyd, żyd, żyd. Żyd, żyd, żyd. Żyd, żyd, żyd. Żyd, żyd, żyd.
Bez przesady, kurwa, na...
Żyd, żyd, żyd. Żyd, żyd, żyd.
Wieprzowinka, kurwa.
Żyd, żyd, żyd.
I da i ognisko pod nim.
Żyd, żyd, żyd. Żyd, żyd, żyd.
Ziemniaczki do tego, cebulka.
Żyd, żyd, żyd. Żyd, żyd, żyd.
Kminek jeszcze?
Dobra, już, nie,
Czy będzie ładny?
Żyd, żyd, żyd.
wystarczy, wystarczy.
A kminek, żeby ładnie pachniało.
Żyd, żyd, żyd.
Ale serio, to pomogło, już wystarczy.
Ej, już nie
Żyd, żyd, żyd.
Serio, to w chuj
jebie tak.
A
Żyd, żyd, żyd.
pomogło, serio.
będzie tam też jeszcze, bo to kminek, będzie ładnie
Żyd, żyd, żyd.
Nie, nie, nie,
pachniało.
Żyd, żyd, żyd.
już nie, nie.
Trochę kajenu jeszcze dodam.
Ej, szczerze? Ej, bez kitu.
Ej, to w chuj pomogło, w chuj, no i to jest niebo a ziemia, naprawdę.
Dobra, już nie jebie tak.
Już nie, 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 goździków nie lubię.
Nie lubisz?
Jaki wybredny, kurwa. No, jest już git.
Zawołaj Ewę, niech to zobaczy.
Ewa, chodź zobaczyć.
Ewa uciekła z mieszkania.
Patryk ciebie woła, Ewa. Ewa powiedziała, że podziękuję.
Ej, a spróbujesz ze mnie trochę tego majonezu?
Pierdolę trzy złote. Ja pierdolę,
Nie, jesteś...
Ja
Mewol.
największy kapsalon
pierdolę trzy złote.
Dawaj troszeczkę,
jaki w życiu
Ja
zrobiłbyś to.
widziałem.
pierdolę, największy
A wypijemy coś szocika?
<laughs> Nie, no ja nie piję szota.
kapsalon jaki w życiu widziałem.
Nie, nie, nie chcę, nie.
Nie chcesz? Szocika.
Nie piję szota.
To daj ja wypiję. Zrobię niebo.
To robię na trzeźwo, nie? Pokażesz mi czat?
No. Mogę odłączyć do
Ja.
Ej, serio, te przyprawy w chuj pomogły,
ładowania?
A nie, ale może się też wywietrzyło już.
naprawdę. A nie, no bo to od razu, ja czuję, teraz czuję tylko pieprz cayenne w nosie, a nie ocet.
Czekaj.
Skam? Jaki skam? Ja odeślę pieniądze.
Weź trzymaj mu, ja muszę ściągnąć tą bluzę.
Zrobiłem to, co miałem zrobić, pieniądze odeślę co do grosza. Domyślałem się, że Szymek wysłał całą kasę, dostanie z powrotem, wyślę mu na Revolucie i tyle.
Trzymaj.
Jak mam trzymać moje jebane ręce? Co ty kurwa? <laughs> Musisz utrzymać statyw.
Serio.
Dawaj trochę z ziemi jeszcze, bo już tak nie jebie.
To jest przesada, nie będę tego dłużej robił.
Pod szyję, pod szyję, Patryk.
Stary, chłopie, dwie godziny tu, rozumiesz? Dwie godziny, to jest niewykonalne.
Nie no, no.
Jest wykonalne.
No, nie dla mnie.
Jakiś watch, watch party czy coś dawaj.
Zobacz, jak ja wyglądam, stary.
Normalnie.
Teraz byś jakiś film odpalił, siedział chwilę.
No.
Jestem oszustem i tak zrobiłem to, czego...
Ej, cipę ktoś włączył!
Wyłącz to! Wyłącz to!
Ja pierdolę. Jebany.
Wyłącz to, no usuń, u... Pay me, y, y, timer, timer, timer.
Sypiam z matką trzy złote. Chłopaki, teraz odwalcie content roku.
Sypiam.